Ewangelia daje nam niepowtarzalną okazję do tego, żebyśmy podglądnęli, jak wyglądało życie Jezusa Chrystusa. Bycie uczniem Jezusa Chrystusa polega na naśladowaniu mistrza, nauczyciela. I my, jako ci, którzy chcemy naśladować Jezusa Chrystusa, możemy zapytać dzisiaj samego siebie, co możemy nauczyć się. Od naszego mistrza, patrząc na dzisiejsze wydarzenie, które dzieje się w Ewangelii. A dowiadujemy się w nim, że Jezus miał zwyczaj w Szabat udawać się do synagogi, po to, żeby czytać słowo Boże. Możemy zadać sobie pytanie, jakie my mamy zwyczaje modlitewne, co jest naszym zwyczajem, jakie zwyczaje wypracowaliśmy w naszym życiu, czy mamy jakiś rytm? Modlitwy? Czy mamy jakiś zarezerwowany czas w ciągu dnia, w ciągu tygodnia na to, żeby tylko poświęcić go dla Pana Boga, tylko dla Słowa Bożego? Czy mamy wypracowane zwyczaje, zwyczaje spotykania się z Bogiem? Zadajmy sobie dzisiaj to pytanie i prześledźmy, jak wygląda też ten nasz dzień, jak wygląda nasz przykładowy tydzień i czy są w nim zwyczaje zarezerwowane. Jedynie po to, żeby spotkać się z Panem Bogiem.